Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: Przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: Nauczycielu, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak, gdy się to dziać zacznie? Jezus odpowiedział: Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi i nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Uczniowie z zachwytem patrzą na świątynię. Podziwiają jej piękno, bogactwo, ogrom. A Jezus, patrząc na to samo miejsce, mówi coś, co musiało zabrzmieć jak chłodny prysznic. Przyjdzie czas, kiedy z tego, co widzicie, nie zostanie kamień na kamieniu. To nie jest tylko zapowiedź zburzenia jerozolimskiej świątyni. To także przypomnienie, że wszystko, co ziemskie, nawet to, co wydaje się trwałe i wspaniałe, przemija. Zostanie tylko to, co jest zbudowane na Bogu. Jezus nie straszy. On uczy, żeby nie przywiązywać serca do tego, co zewnętrzne. Świątynia, mury, bogactwa, sukcesy, wszystko to ma swoją wartość, ale nie jest ostateczne. Prawdziwe bezpieczeństwo nie płynie z tego, co można zbudować, ale z tego, który trwa. W świecie, w którym tak wiele się zmienia, technologie, granice, wartości, słowa Jezusa są jak przestroga, ale też jak światło. Nie bójcie się, kiedy wszystko się chwieje. Czasem nasze osobiste świątynie też się rozpadają. Plany, relacje, poczucie stabilności. I to boli. Ale właśnie wtedy Jezus zaprasza, by oprzeć się mocniej na Nim, nie na murach, które sami stawiamy.
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.